Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę
Ty między niewiastami, Jezus.
teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Ojcu, o mój Jezu, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba.
Nie róbcie dziur, podganiamy.
Tajemnicę drugą, kiedy będziemy
Bo się znowu rozejdą na, na łeb.
w intencji naszych rodziców, naszego rodzeństwa, swoich naj, najbliższych, aby dotknęły owoce tego święta młodzieży.
Z modlitw Matki Teresy z Kalkuty. Maryja w Kanie Galilejskiej powiedziała do Jezusa: nie mają już wina. Bądźmy i my także, jak ona, świadomi potrzeb ludzi ubogich, niezależnie od tego, czy będą to potrzeby duchowe, czy materialne. I tak jak ona, hojnie dzielmy się inny, z innymi miłością i łaską, jakimi sami zostaliśmy obdarzeni. Troska o innych jest początkiem świętości. Jeśli nauczysz się sztuki myślenia o bliźnich, będziesz coraz bardziej podobny do Chrystusa. Jego bowiem serce było dobre i łagodne. On zawsze, on zawsze myślał o potrzebach innych. Nasze powołanie, jeśli ma być piękne, musi być przepełnione troską o bliźnich.
Matka Boża do świętej Brygidy. Mój płaszcz to moja pokora. Gardzą nią ci, którzy kochają świat. Uważają ją za szaleństwo. Bo cóż bardziej godnego wzgardy, niż być nazywaną kimś śmiesznym, nie gniewać się i nie odpowiadać na pomówienia. Cóż wydaje się być bardziej żałosne niż rezygnacja ze wszystkiego i doświadczenie braków we wszystkim. Cóż może być bardziej trudniejszego dla dzieci tego świata, niż niezwrócenie uwagi na Drobną niesprawiedliwość niż uważanie się za mniejszą i bardziej czcigodną od innych. Zaprawdę rozważanie mojej pokory jest jak dobry płaszcz, który ogrzewa tych, którzy go noszą. Nie tylko w myślach, ale także i w czynach.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego.
Imię Pan nasz zmiłowany, nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami, za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus.